Polacy, Polacy, witam w politycznym psychiatryku od Tatr do Bałtyku. Zbliżają się wybory prezydenckie. Grzegorz Braun, Grzegorz Braun, wszystko na to wskazuje, będzie kandydował. I to jest szansa dla Polski. Dlaczego? Ponieważ inni kandydaci, jak Trzaskowski, wiadomo, człowiek systemu, po nim nic dobrego Polska ani Polacy nie mogą się spodziewać. Następny kandydat, no już szczyt fałszu i obłudy, obywatelski, pisowski, nie wiadomo jaki, Nawrocki, no też człowiek systemu, bo popierany przez PiS, a wiadomo, że od trzydziestu pięciu lat w tym kraju na przemian rządzi ten sam układ, a na przemian tylko zmieniają się literki, ponieważ w uproszczeniu, posłuchaj Polaku, PiS i P O to antypolskie zło na usługach N W O. Dostali tylko dwie role do odegrania. Jedni udają Europejczyków, takich nowoczesnych, prawda, tęczowych, a drudzy mają być tacy zaściankowi, patriotyczni, dedykowani dla patriotów i niestety Polacy na to się nadają, dają się nabierać, a efekt jest taki, że Polski praktycznie już nie ma, bo już nie mamy prawie nic. No teraz się biorą za dzieci, za szkołę, chcą to wszystko wynarodowić, pozbawić czegokolwiek. No Niemcy też w czasie okupacji, Niemcy i, i, i Sowiety, czy jak to tam się wtedy nazywało, w latach trzydzieści dziewięć do czterdzieści pięć też mordowali polską inteligencję w sposób planowy. No nie, nie brali się za margines społeczny, tylko właśnie za inteligencję. No teraz, kiedy właściwie już tej inteligencji nie ma, bo poziom <laughs> intelektualny nauczycieli, <laughs> nauczycieli, czy to szkolnych, czy akademickich, no to już jest tragedia. No tam może z dziesięć procent zostało świadomych, a reszta to, to już są marionetki systemu, marionetki systemu. Także Polacy, Grzegorz Braun na prezydenta. Pozostali kandydaci z mniejszych ugrupowań, sugeruję, byście nie mieli mi za złe tego, co ja mówię, ponieważ wy i tak, zresztą macie tego świadomość, nie jesteście w stanie zdobyć tego mandatu, dlatego róbcie co chcecie, no, walczcie o dostęp do bezpłatnych audycji, które ustawowo wam zapewnia polskie prawo, ordynacja wyborcza, gdy, gdy będziecie już pełnoprawnymi kandydatami. Natomiast w tej momencie, w tej chwili, w tym momencie zero, kiedy trzeba będzie już się zdecydować, narodzie Polski, głosuj na Grzegorza Brauna. Nie ma idealnych rozwiązań, nie ma idealnych rozwiązań i na pewno będzie wiele głosów krytykujących Grzegorza Brauna, ale y, macie kogoś lepszego? A jeśli chodzi o Mentzena, tak, to jest taki człowiek w Polsce, to Mentzen, ja bym chciał ci powiedzieć, tobie, a, a przy okazji niech to wszyscy wysłuchają, cała Polska. Pamiętaj, nigdy Polska, patrioci, nie zapomnimy tego, że w rozmowie z Cejrowskim powiedziałeś dziadowska poczta polska którą trzeba sprzedać i należy również sprzedać Lasy Państwowe. Posłuchaj, Mentzen, po raz kolejny tobie mówię, a Polacy słuchajcie, polska poczta nie jest, nie była i nigdy nie będzie dziadowska. Ona jest tylko celowo niszczona. Natomiast wszyscy ludzie pracujący na poczcie są normalnymi, zwykłymi Polakami i im się należy szacunek, bo chodzą do pracy. Także Mentzen, wara tobie od cudzego majątku, bo Poczta Polska i Lasy Państwowe to jest własność narodu, a ty jesteś nikim, ty jesteś zerem, ty jesteś epizodem, który po prostu jak wychodzi przed kamerę i zaczyna mówić, to najczęściej mówi coś takiego, co od razu jesteś zdyskwalifikowany w oczach Polaka, patrioty. Na przykład za te słowa. Tam jeszcze tobie inne y, tematy po głowie chodzą, antypolskie, anty... antyludzkie nawet, bo jakieś podatki katastralne to jest bardziej ludobójstwo niż, niż jakiś pożyteczny y, układ finansowy. Także Mentzen, idź do domu, idź do domu, a jak chcesz sprzedawać cudze, to polecam tobie branżę pośrednictwo w obrocie nieruchomościami. Tam będziesz mógł sprzedawać cudze i jeszcze ci za to będą płacić i zasadniczo nie będziesz łamał prawa. Także Mentzen, do domu, a Polska głosuje na Grzegorza Brauna. Taka jest jedyna droga na to, żeby wreszcie coś zacząć poprawiać w tym kraju. Oczywiście Grzegorz Braun jest tylko jeden i on nie będzie biegał w czasie, w czasie swojej prezydentury z gaśnicą po całej Polsce. Nie, nie, tu muszą Polacy stanąć za Grzegorzem Braunem i będą następne wybory, bo będą wybory na przykład parlamentarne i wtedy trzeba już Polacy głosować na partie pozasystemowe, czyli nie na PiS P O, samo antypolskie zło na usługach N W O, tylko na nowe organizacje, na nowe struktury, które już są w Polsce, tylko mają całkowitą blokadę medialną. Ale ta blokada zostanie pokonana, bo idzie ogólnie nowe w Polsce, w Europie. Także jeszcze raz, tylko Grzegorz Braun i renesans polskości.